Zmień chociaż na chwilę swoją perspektywę, z którą patrzysz na rzeczy, ludzi, świat dookoła. I nawet na samego siebie, czy samą siebie. Dlaczego zmiana perspektywy tak bardzo pomaga nam w życiu? Bo kiedy ty e, jesteś tak bardzo uparcie mm, przekonany czy przekonana o własnej racji, czy o tym, jak świat wygląda albo jak powinien wyglądać, jakie są kobiety, jacy są mężczyźni, jacy są ludzie z zagranicy i tak dalej, i tak dalej. Przekonań może być mnóstwo o wszystkim i o, i o wszystkich. Tylko zadaj sobie pytanie, czy to cię wzbogaca i czy to wzbogaca ludzie, ludzi wokół. Bo kiedy my zmienimy swoją perspektywę o tym, że rzeczy niekoniecznie są takie, jakie my myślimy, że są, to wtedy pojawia się ogrom przestrzeni na zrozumienie innych ludzi, na zrozumienie świata, ale tak samo siebie. Bo kiedy my potrafimy otwarcie podchodzić do ludzi z otwartym sercem, z otwartym umysłem, bez nakładek wiecznych, bez porównań, bez przekonań, e, aczkolwiek do tego jest naprawdę długa droga, to ja sama zauważam w swoim życiu, że wtedy możesz dać najwięcej drugiemu człowiekowi, bo jedynie w obecności prawdziwej z drugim człowiekiem możesz się spotkać bez nakładek tego, jakim ma być w stosunku do ciebie albo i nie.